Na pewno coś kojarzysz. Przepraszam, Miguel musi popracować, co? Napisz lub narysuj wszystko, co pamiętasz. To ważny element rekonwalescencji. Proszę, pomogę mu. Trzymaj, pisz. Trzymaj ołówek. Nie pamiętam. Daj spokój i pisz. Na pewno pamiętasz. Nie. Spróbuj. Trzymaj i pisz. Na pewno potrafisz. Dawaj. Nie pamiętam. Tato? Cześć, mamo, witam. Wzywałeś mnie? Tak, wejdź. Mama i ja chcemy ci o coś spytać. Bądź szczera. Pamiętaj, że zawsze będziemy cię wspierać. Nie bardzo rozumiem. Mami Mamusia i Tatuś Są ciekawi, jak Jak zaszłaś w ciążę. jakim cudem? Co? Czy może mnie pani połączyć z Mariną Kazeres?? Marina Cazeres. Cazeres. Tak, zaczekam. Słucham. Marina? Marina. Marina Marina Cazeres? Tak. Kto mówi? I ja w ciąży? Tak. Nie udawaj. Możesz nam powiedzieć. Skąd ten pomysł? Farmaceuta powiedział, że pytałaś o test ciążowy. Ma rację. Tak, ale nie jestem w ciąży. To po co ci test? Właśnie. Chciałyśmy zrobić z Wiko dowcip Dziewaniemu. To czemu uciekłyście przed tatą? Był za drogi i zrezygnowałyśmy. Ale... Widzisz? Dowcip. Rozpuściła się jak dziadowski bicz. Przestań. Nie jesteś w ciąży? Skąd? Przysięgasz? Tak. Spokojnie. To niemożliwe. Właśnie korzystam z życia i mam zająć się niemowlakiem. Litości. Pomóż mi. To mi. Co mam zrobić? Oszaleję. Jesteś głupi, bo szarżowałeś bez zabezpieczenia. Zgadza się? Zawsze się zabezpieczam. Obłęd. Jeśli Pilar jest w ciąży, zabiję się. Spokojnie, naprawdę. Wyluzuj. Nie przesadzaj, Tatku. Nie nazywaj mnie tak. Robi się. Tatku, błagam. Co robić? Pójdziesz na przeszpiegi. Ja? Pilar mnie nienawidzi. Nie spytasz jej, tylko Viko. Kumpluje się z Celiną i Pilar. Przestań, nigdzie nie pójdę. Ruszaj. Nie pamiętasz jej? Nie. Kompletnie? Jest ładna. Podoba ci się? Nie, ty Tak czy nie? Nie ma chłopaka? Chłopaka? to. Chcesz ją spytać? Nie. Dlaczego? Nie. Zrób to. Pójdę po nią. Jak się czuje? Chodź. zostawiam was. Zaczekam z teo i dziewczynami. Cześć. Tatuśku, co powiedziała? Uspokój się, przerażasz mnie. Jesteś Golumen? Nie jest w ciąży, prawda? Nie wyciągnąłem nic z Viko. Ale mam obiecujące informacje od Alicji. Nie jest w ciąży? Według Alicji Gandhija spotkał się z żoną, a potem wezwał Pilar. Jej starzy wiedzą. Już pominę. Skończę wrogie. Uspokój się. Najpierw sprawdź, czy twoja dziewczyna jest w ciąży. Ale jak? Spytaj ją. Tak myślisz? Jasne, tatuśku. Nie nazywaj mnie tak. Ochłoń. Zabawne. Nie pamięta mi, ale mu się podoba. Ale czapkę. Naprawdę, Miguel wszystko zapomniał? Kompletnie. Zostawiłem ich samych. Jakoś się dogadają ja mu wyjaśni, że bardzo się kochali. Wyobrażasz sobie? Nagle zjawia się ktoś i oświadcza, że jest miłością twojego życia. Pomyślałbym, że to żart. Gdybyś znalazł się na miejscu Miguela i usłyszał to ode mnie, uwierzyłbyś? Pamiętasz, jak pewnego razu wkręciłeś mnie, udając amnezję? To był żart. Gdyby stało się tak naprawdę, uwierzyłbym ci, a potem sprawdził. Tak? Jak, kochanie? Jak? Najpierw pogadałbym. Przestań. Zamknij się. Zaczekaj. Nie róbcie mi smaku. Jemy popcorn. Nic. Lupitas z Santosem wcinają kukurydzę. प्र